Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z czymś, czego jeszcze nie robiłam. To haul połączony troszeczkę z Mierzymy, ponieważ trafiłam na stronę Very co U K i jest to strona, gdzie możecie kupić tak naprawdę wszystko, i ciuchy, i buty, i em, pralki, i lodówki, i jakieś komputery, i telefony, mydło i powidło jednym słowem. I ta strona ma zarówno, jeżeli chodzi o ubrania, takie marki bardziej znane, nawet można znaleźć Versace, Gucci, Corsa i tym podobne, łącznie z biżuterią, ale można również znaleźć ich jak gdyby brandowaną markę, robione ubrania stricte dla Very. Jest to marka, która jest bardzo powszechna tutaj w U K, ale również Very, z tego co wiem, istnieje na przykład w Irlandii. I tam bodajże jest tylko Little Woods, coś tam, jakoś tak to się nazywa. Chyba Very też jest, nie mam sto procent pewności, także jeżeli wiecie, to napiszcie mi w komentarzu, czy jest stricte Very, czy Little Wood, Ireland, coś tam. Są, to jest tak naprawdę ta sama firma, tylko pod różnymi nazwami, jakby pod różnymi stronami. Rzeczy z tych stron są oryginalne, jeżeli jesteście zainteresowani, nie wiem, Versace, Gucci, czy czymś, czy Pradą, czy czymkolwiek innym. Także to są oryginalne rzeczy, nie musicie się tym przejmować. Um, Ja postarałam się zamówić wszystko, co jest stricte zrobione dla nich. Są to rzeczy w rozmiarze plus size, e, tak jak ja, więc no będzie to haul plus size. E, znajdą się również buty, znajdą się paski i wszystkie rzeczy, które kupiłam, są to rzeczy, które kupiłam na przecenie. Jedna rzecz tylko nie jest z tej marki V by Very, dlatego że są to spodnie jeansowe z Levi's, które też można tam dostać i za chwilę też je Wam pokażę. Także kochani, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Słuchajcie, zacznę może od butów, ponieważ zamówiłam tylko jedną parę, ale strasznie wpadły mi w oko i wiem, że są to buty, które nie będą pasować i podobać się wszystkim. Ale są to tego typu buty, tutaj z paseczkiem napięte, ale z-, zaczarował mnie obcas. Obcas jest kompletnie taki, wiecie, trochę dziwny, przypomina troszkę, wiecie, taką jakby tą gruszkę od perfum, jak są czasami, wiecie, z tym takim spryskiwaniem. Obcas jest po prostu przedziwny, prześmieszny, jest zupełnie inny i właśnie to w nich mi nie oczarowało. Oczywiście mają mały szpic, który ja bardzo lubię i noga zawsze wygląda w takich butach bardziej, no, lepiej moim zdaniem. Także buty są bardzo fajne, już je mierzyłam, są naprawdę przyjemne. Obcas nie jest jakiś bardzo wysoki i pomimo, że ja mam problem ze stawem pod palcami w stopie, dlatego bardzo często muszę chodzić po prostu w płaskim obuwiu, ponieważ wysokie obcasy, mm, niestety musiałam z nich zrezygnować z czasem.
E, to te buty są naprawdę wygodne i ta wysokość obcasa jest bardzo w porządku. I też kosztowały znacznie mniej niż e, normalna cena wyjściowa. Ceny na Very i na Little Woods się wahają. E, to, że ja kupiłam je w takiej przecenie i w tym momencie, w którym ja kupowałam, one kosztowały tyle, to nie znaczy, że kiedy Wy zajrzycie na tą stronę, również będą tyle kosztować. Mogą kosztować mniej, a mogą kosztować więcej. Także <laughs> mówię Wam o tym od razu, ponieważ tamte ceny się zmieniają. Warto czasami dodać sobie rzeczy, które Wam mm, się spodobają w obserwowane i po prostu jak cena spadnie, to najzwyczajniej w świecie wtedy zamówić. Kolejna rzecz to pokażę Wam paski, ponieważ zamówiłam kilka pasków, ponieważ moja szafa niestety, ale jest uboga w te rzeczy. I jeden zestaw pasków to są dwa takie cieniutkie paseczki. Jeden jest całkowicie gładki, ten czerwony, drugi ma taką jakby skórkę z krokodyla niby. I na końcu są dwie takie jakby pantery. One tutaj mają drobne cyrkonie. Yy, także taki zestaw. One normalnie te paski dwadzieścia funtów kosztują. I ja już kiedyś ten zestaw pasków zamówiłam, ale odesłałam dlatego, że przyszły mi bez tej jednej szlufki. I najzwyczajniej w świecie wtedy je odesłałam i potem ich już nie zamówiłam ponownie. Yy, ale zobaczyłam, że cena była świetna, ponieważ były przecenione z dwudziestu funtów, czyli ze stówki na osiem funtów, osiem osiemdziesiąt dokładnie. Tą cenę pamiętam. Także takie paseczki zostaną ze mną. Pomimo, że to nie jest skóra, to są bardzo dobrze wykonane, bardzo ładnie się prezentują i wydaje się, tak wiecie, w ręku, że całkiem dobra jakość. Kolejne dwa paski, również to jest zestaw, czarny i czerwony, tylko w taką jakby skórkę węża, jeden i drugi. O, możecie tutaj, mam nadzieję, zobaczyć. Ta czerwień jest bardziej zgaszona w kamerze, to jest bardziej czerwona, natomiast w rzeczywistości to jest takie ciemne bordo, nie wiem czemu tak podbija aparat. I te paski mają takie zakończenie w taką głowę węża, krokodyla, ciężko nazwać węża, to chyba ma być głowa. Także takie dwa paski, one są troszeczkę szersze niż tamte. Też jest rozmiar L, tak, to też jest rozmiar L. I właśnie się na nimi zastanawiam, czy je zostawić, czy nie, bo też bardzo ładnie się, muszę powiedzieć, prezentują, czy do spodni, czy do sukienki, czy do mm, tuniki takiej swetrowej, pokażę Wam ją później. I ostatni pasek, trzeci, chciałam taki właśnie grubszy pasek i to też jest taką niby wężową skórkę. Tutaj jest zakończony w ten sposób i on bardzo ładnie się prezentuje, wiecie, tak w momencie, kiedy na niego spojrzeć, ale problem jest taki, że jakość e, tego materiału już taka nie jest. Ten pasek jest taki sztywny, e, czuć, że on jest po prostu, wiecie, z takiej najgorszej jakościowo pseudo skórki zrobiony. I tutaj zauważyłam już przy mierzeniu, zakładaniu, że tutaj już się rysuje strasznie, także ten pasek będzie mm, No nie wiem, może na trzy wyjścia moim zdaniem, trzy razy go się założy i ten pasek pójdzie do kosza. I to jest dosyć dziwne, dlatego że te paski i teoretycznie ten, to jest ten sam materiał, z tym, że ten jest jakby bardziej miękki, taki elastyczny i lepiej się układa, więc ten duży na pewno powędruje z powrotem do oddania. Dobra kochani, idąc dalej, przejdziemy już teraz do ubrań. To są spodnie z Levisa, to jest trzysta piętnaście, tak to się nazywa, Shaping Boot. Ponieważ są to spodnie, które są proste i z lekko jak gdyby rozszerzaną nogawką. Ale w momencie, kiedy jesteśmy plus size, to wiadomo, że też mamy kawałek tego uda, mamy kawałek tej nogi zupełnie inaczej e, ułożony niż osoba, która jest zupełnie szczuplutka. I dzięki temu, że właśnie takie spodnie są leciutko poszerzane na dole, one dają nam złudzenie prostej nogawki. E, z tyłu takie kieszonki typowe dla Levisa, oczywiście znaczek. Piękny, granatowy, ciemny kolor. Ja uwielbiam ciemny, granatowy kolor. Tutaj są takie jakby mini przetarcia przy kolanach i tutaj lekko y, na górze. Y, Spodnie są niestety biodrówkami, także no nie dla każdego będzie to odpowiednie. Spodnie są naprawdę przyjemne w dotyku. To są spodnie z elastanem, także spokojnie, zobaczcie, jak one się mocno rozciągają. I zastanawiam się, czy je zostawić, dlatego że cena również była świetna. Tylko wiecie, no wiadomo, że to już nie jest ten Levi's, który był kiedyś, że to jest taki naturalny, normalny jeans, tylko to są te z elastanem spodnie. Dobra kochani, kolejna rzecz to jest ta tunika, o której Wam powiedziałam. Jest to bardzo, są tunika, to jest w sumie sukienka. Ona tylko tutaj ma guziczki. Jest golfik, który jest przy szyi. Ja nie lubię golfów, ale muszę powiedzieć, że to jest tak mięciutki i przyjemny materiał, że ja tego nie odczuwam tutaj przy szyi. Bardzo przyjemna, jest taki mięsiste i to jest fajna rzecz, dlatego że ja trafiłam to za dziesięć funtów i czterdzieści pensów, nieco około pięćdziesiąt złotych. A w oryginale kosztowała ta sukienka czterdzieści, czyli około dwieście złotych. No dobra, kochani, mam tą tunikę na sobie. Jak widzicie, tutaj golfik niby jest przy szyi, ale nie jest on jakiś bardzo, widzicie, ścisły. Tutaj lecą po prostu po ramieniu guziczki. Zobaczcie, ona jest tak długa, że ona tutaj w kolano mi wpada. Tutaj mam te buty, to one mi się strasznie podobają. Widzicie, ona jest bardzo długa, jest niesamowicie przyjemna. Bardzo mi się wydaje, że zauważyłam, że dzisiaj tu pudrem ubrudziłam, ale zostaje na pewno ze mną, także super cieszę się, że na nią trafiłam. Też jest tutaj luźnawa lekko. Oczywiście za duży rozmiar wzięłam, mogłaby być taka troszeczkę bardziej ściągnięta. No to sporo, ale niech będzie luźniejsza. Zawsze jak jest luźniejsza, to jest po prostu przyjemniej, a tu się można złapać po prostu paskiem. Kolejna rzecz, taka bardziej sweterkowa, to są dosłownie sweterki, które mnie zauroczyły swoim fasonem. Fason jest bardzo ciekawy, to jest taki golfik, ale on jest dosyć luźnawy. I tutaj biegną guziczki i on jest taki bardzo nieregularny na dole, tak jakby to był sweter na swetrze. Ja ten model zamówiłam w dwóch kolorach. Jeden to jest właśnie taki jaśniutki, O, taki on jest taki ecru, lekko żółtawy, yy, bardzo przyjemny wbrew pozorom i taki bardzo rozświetlający. I drugi to jest kolor czarny. No ja w czerni wiecie, że ja lubię czerń. I słuchajcie, założyłam ten czarny. Widzicie, że ten golf no, może być aż tak, jeżeli byśmy chcieli, ale w momencie, kiedy go zwiniemy, on jakoś tutaj nie dusi. Ja nie lubię duszących golfów, doprowadza mnie to do szału, a czasami na kotej szyi by się coś przydało. O, widzicie? Te guziczki biegną tak leciutko, jak gdyby po skosie. Tutaj resztę, którą widzicie, to są właśnie ciuchy za mną, które chcę Wam pokazać. Chyba ładnie pupę, widzicie? Wszystko tu jest zakryte. Dłuższy ten bok i tutaj jakby wychodziło spod tego swetra kolejny sweterek, który jest krótszy. Bardzo mi się spodobał. Rękaw jest taki trochę, wiecie, ja w ogóle tutaj mam dwudziestkę, więc ona jest sporo na mnie za duża i mogłaby być znacznie węższa. Nie podoba mi się, że on jest taki luźny, wiecie, jakby na coś, na bluzkę mieć kolejny sweterek. No dobra, kochani, tutaj mam na sobie ten jasny sweterek. Coś zaczynam być chyba prześwietlona, bo słońce wyszło. Ten sweterek wygląda w ten sposób. Mam wrażenie, że jakby ten golf był bardziej ścisły. Reszta wygląda tak samo. On po prostu tutaj ma taki jakby warkocz i właśnie te guziczki. Także no nie wiem, nie mogę się za bardzo zdecydować, czy chcę czarny. Znaczy ja bym czarny zostawiła, ale z drugiej strony ten kolorek też mi się bardzo podoba yy, i do mnie przemawia. Kolejną rzecz mam już na sobie, jest to kolejny sweterek, tylko ten jest znacznie krótszy. Tutaj widzicie ma dekolt, jest to znacznie cieńszy materiał, taki znacznie, znacznie, nie wiem czy wy to zobaczycie, ale no przez niego prawie, że widać. Także jest bardzo taki leciutki. Widzicie, on jest krótszy znacznie, taki wiecie, w pół brzucha i na plecach ma, bo mam nadzieję, że widzicie, taką przeplataną koroneczkę. Bardzo przyjemnie wygląda, bardzo ładnie, tak wiecie, delikatnie. On jest dobry na wiosnę, przyjemny w dotyku. No i tutaj ma tylko takie, o, takie zdobienie po jednej i po drugiej stronie. Jak bardzo by ktoś chciał mieć bardzo głęboki dekolt i tutaj tą koronkę z przodu, to na upartego też się da to zrobić. Kolejna rzecz to bluzka i to jest bluzeczka taka koronkowa. I niestety ja mam za dużą o rozmiar. Powinnam zamówić mniejszą, bo ona ma tutaj z boku, wiecie, z jednego jest suwak, żeby właśnie ładnie się dopiąć. Wybaczcie, ja mam biały biustonosz pod tym. Ona jest, um, wiecie, koronkowa i ona jest troszeczkę za luźna na mnie. Aczkolwiek i tak się zastanawiam, czy jej nie zostawić. To jest taka krótka bluzeczka, ale to jest bluzeczka właśnie do jakiejś spódnicy, pod jakiś żakiet. Cała z bardzo przyjemnej, miłej koronki. Cyrkoniowe guziczki, ona to jest bardzo ładnie taliowana, zarówno z tyłu, jak i z przodu jest to samo. Jednak tu jest, zobaczcie, za dużo miejsca. Jest przepięknie uszyta, przepięknie wyprofilowana i naprawdę uważam, że jest warta swojej ceny w stu procentach, ponieważ jest prześliczna. A ja się już zaspałam od tego mierzenia. I tutaj, kochani, mam kolejną, która jest wykonana z bawełny sto procent i jest to bluzeczka, gdzie tu jest kawałek takiego obcisłego ramionka. Tutaj są takie lekko bufiaste te rękawki i oprócz tego ona jest całkowicie prosta, całkowicie, wiecie, taka basicowa. Jedynie tutaj całość robią po prostu te rękawki. Ja zamówiłam ją też w dwóch rozmiarach. I ta, aha, założyłam tą większą na siebie. I ta jest troszeczkę tutaj na mnie za duża, więc chyba zostawię tą lekko mniejszą, bo wtedy ona się po prostu lepiej układa. Bluzeczka też jest bardzo przyjemna, sto procent bawełny, bardzo taka przyjemna ta bawełenka. Kolejna czarna bluzka to jest taka bardziej bluzka koszulowa, bardzo też ma przyjemny materiał, taki bardzo przewiewny. Ja nie wiem, czy to nie zawiera odrobiny wiskozy, dlatego ona jest taka przyjemna. <laughs> To jest nawet sto procent wiskozy, ale powiem wam, że to jest taka wiskoza jak gdyby z bawełenką i ona dwa sznureczki i po prostu ściągnąć tą bluzkę tutaj na dole i związać to w ten sposób. I ona jest dosyć duża. Widzicie, ja zamówiłam z niej dwudziestkę, ponieważ właśnie chciałam, żeby ona była taka oversize'owa. Okazało się, że one są oversize'owe, więc ja mogłam spokojnie z niej nawet zamówić chyba szesnastkę, bo mi tutaj ramiona zjeżdżają aż tutaj, a ja mam ramię tutaj, także <laughs> oczywiście dekolt sobie możemy zapiąć jak chcemy, nawet tutaj pod samą szyję, jeżeli ktoś lubi. Natomiast obawiam się, że ja potrzebuję rozmiar, co najmniej rozmiar mniejszą, więc nie wiem, czemu mi odbiło i zamówiłam aż dwudziestkę. Nie wiem, no nieważne, no w każdym bądź razie <laughs> za duża ta bluzka na mnie jest, ale pomimo tego, że ona jest za duża, to i tak ona daje takie uczucie takiego przewiewu i tak dalej, więc szczerze mówiąc zastanawiam się nad nią. Także co, lecimy dalej, jeszcze kilka bluzek i dwie sukienki. Kolejna bluzka, taka bardzo, wiecie, też luźna, bardzo przewiewna. E, ona ma w taki, o, w takie coś tutaj dekolt. Widzicie, on jest tylko tu podszyty lekko. Tutaj jest, o, taki netoperek, netoperek. E, I tutaj na dole ona ma takie coś, to jest takie kółeczko, które ogólnie powinno być na zdjęciu, było zasunięte i związane. I to jest takie coś, no, takie coś mamy. Także jeżeli będzie dla kogoś krótsze, to będzie widać brzuch. E, I to jest mniej więcej tej długości. Te materiały są bardzo takie wdzięczne na lato. Ogólnie tutaj fajna, ten materiał fajna, ale ona chyba pójdzie jednak do zwrotu ze względu na to, że no, to kółko mi nie bardzo leży. I tutaj mam, kochani, kolej... Jezus, ja już jestem cała roztrzepana. Tutaj mam kolejną bluzeczkę z tego materiału, co tamta. E, tutaj ma takie, wiecie, gumki powstrzywane w ramionach.
I ona biegnie w ten sposób. Wiązana jest tutaj. Tym możemy sobie ściągnąć i na przykład pogłębić troszkę ten dekolt, albo rozciągnąć i o. Kiedyś takie bluzki były bardzo popularne. Ona ma bardzo fajny tutaj taki luźny rękawek. Mi się strasznie ten rękawek podoba, jest bardzo przyjemny. Długość rękawka też jest bardzo fajna, bo wiele dziewczyn, zwłaszcza plus size, ma problem tutaj z ramionami i zresztą ja też mam, bo wiecie, tutaj jest za co złapać. Więc ten rękawek jest taki bardzo wdzięczny, ponieważ ma odpowiednią długość i przykrywa wszystko to, co byśmy chciały zakryć. Także wygląda to w ten sposób i już Wam pokazuję tutaj niżej. Tak jak mówię, tu ma wiązanie, tu jest taki jakby pasek pod biustem. Ona tu z tyłu w ogóle ma gumkę i szczerze mówiąc, to ta gumka mnie troszkę wkurza i chyba lepiej by ta bluzka wyglądała bez tej gumki, moim zdaniem. I ona jest o taka. Tutaj jeżeli brzuszek coś zakrywa, także bluzeczka prezentuje się całkiem przyjemnie i ja tą bluzeczkę zostawię, ona była niedroga, a na lato właśnie ten materiał jest bardzo przyjemny, bardzo wdzięczny. Dobra kochani, tutaj na sobie mam kolejną bluzkę, która byłaby bardzo ładnie wykończona taką drobną koroneczką. Prześlicznie by to wyglądało, rękawek taki trzy czwarte, ale z tą bluzką poszło coś nie tak. Po pierwsze muszę trzymać dekolt, ponieważ inaczej mam dekolt tak duży, że tutaj musiałabym wszystkim świecić. O, może się uda chociaż na chwilę. W każdym razie dekolt jest bardzo duży i on się rozsuwa. Cała magia dzieje się na dole i to niezbyt dobra magia. Tutaj to jest zrobione w taki sposób, że niby ta część jest taka, wiecie, tutaj dłuższa, tutaj jest złapane to na czymś takim, tylko to się rozsuwa, więc cała bluzka się rozpina, co wygląda po prostu absurdalnie. Ja to zwiążę, ale to wygląda tak, jakby tu materiału było za mało i po prostu była za mała bluzka założona na siebie, dlatego że tu się to tak dziwnie układa i marszczy. W teorii na zdjęciu było pokazane, że ta bluzka tutaj jest luźna, ona tak się faluje i tak dalej i jeżeli ta bluzka taka by była, to by było ekstra. Ja mam dwa rozmiary i to jest rozmiar większy. I w każdej bluzce jest ten sam problem. Ona jest po prostu tak uszyta, że tu jest mały kawałek materiału. Tutaj natomiast jest drugi kawałek materiału. O, widzicie, on tak biegnie i on tu jest zszyty, także zakładacie to przez głowę. I ta część jest luźna. Ja mam tutaj miejsca od groma, natomiast ta część jest po prostu szyta, wiecie, że ona jest taka, o, takie coś. Tylko że to coś żadnym no, stroną nie wychodzi. Ta bluzka jest po prostu źle uszyta. Bardzo nie polecam. Mnie zauroczyła ta koroneczka, która tutaj jest. Ja myślałam, że ten dekolt będzie powiedzmy taki, ale ten dekolt się rozjeżdża. To zapinanie, gdzie to przez tą szlufkę ten materiał z niej wyjeżdża. Bluzka jest po prostu uszyta fatalnie. Sam pomysł i zamysł tego modelu jest ekstra, natomiast bluzka sama w sobie jest straszna. Dobra kochani, jak mam już tą bluzkę, to już nie będę jej ściągać, ale pokażę Wam żakiet. Zamówiłam taki jakby żakiet, taką narzutkę. Tutaj znajduje się tylko taka haftka. Wiecie, to ma być taki blazer, to się nazywa. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że to w żaden sposób nie jest profilowane. I o ile jeszcze przód jest jak cię mogę, ono tu się o, tylko zapina w ten sposób.
Więc to wiecie, taka super narzutka, yy, nieformalna, ale taka wiecie, żeby troszeczkę elegancji dodać do czegoś, <laughs> ale niestety z tyłu to nie jest kompletnie w żaden sposób profilowane, w żaden sposób, wiecie, dobrze wyszyte i robi się kurzy zad. Bo większość kobiet jednak jakąś tą pupę ma, no chyba że byłaby całkowicie płaska. I tutaj, widzicie, ja mam tu tyle materiału, ja mogę to ciągnąć i ciągnąć, natomiast przez to, że ona nie jest profilowana, to tu się wszystko marszczy, przez to się podciąga na tyłku, pomimo że tu jest miejsce, bo tu jest rozpięta. Więc to nie jest to, że jest za mała. I robi się takie, wiecie, o. I na tej podszewce, na tym wszystkim zaczyna to po prostu odstawać jak kaczy kuper. Ja mam dwa rozmiary, jeden mniejszy, drugi większy, który jest tutaj na mnie za wielki, całościowo jest za duży. A dalej występuje ten sam problem, ponieważ ten żakiet jest tylko tutaj leciutko właśnie przy biuście, reszta jest całkowicie prosta i niestety, no, nie zdaję to egzaminu. Dobra, kochani, tak naprawdę to mam dwie sukienki i jedną sukienkę koszulową. Zapomniałam o tej jednej, którą Wam teraz pokażę, ponieważ to jest to kompletny, kompletny niewypał. Sukienka jest takiego bardzo cieniutkiego materiału, więc byłaby teoretycznie dobra na lato. Ona jest, wiecie co, ja nie wiem, czy ona jest czarna, czy granatowa, w takie malutkie stokrotki. Taka, wiecie, letnia dziewczęca sukieneczka. Teoretycznie to można by było ściągnąć, ale to jest tylko po prostu, wiecie, takie udawane. Wiecie, taka letnia po prostu sukieneczka po to, żeby wyskoczyć, nie wiem, na ogród, czy wyskoczyć, nie wiem, do sklepu po coś na chwilę. Natomiast e, jakość tego materiału jest bardzo tania i taka, bym powiedziała, że to jest taka kiecka z targu, która jest nawet kiepsko obszyta. Zobaczcie, jak to jest poobszywane. Taka, wiecie, kompletne, kompletne nic. Tragiczna, po prostu wygląda, jakbyśmy wyciągnęli z jakiegoś wora, z lumpeksu za, nie wiem, nie wiem, czy to złotówkę by kosztowało. Także nie, kompletnie ta sukienka odpada. Dalej, kochani, mam spódnicę, która jest z takiej niby skórki i ona tutaj z przodu ma takie rozcięcie niby, tylko niestety ta spódnica jest w bardzo głupi sposób uszyta, ponieważ na brzuchu wypadają te szycia. Ktoś jest zupełnie szczuplutki i nie ma kompletnie brzucha i ten brzuch jest jakiś po prostu idealny, to rzeczywiście ta spódnica może dobrze na nim wyglądać. Natomiast każda osoba, która ma jednak kilka tych kilogramów więcej, a i nie tylko, będzie miała gdzieś jakiś brzuszek. W tej spódnicy to zostanie tak podkreślone, jakbyście nie wiadomo jaki ten brzuch mieli. Dlatego, że niestety, ale to szycie wypada dosłownie w takim miejscu, że jakby chciało pokazać, o patrzcie, tutaj jest ten brzuch. Do tego to jest bardzo, bardzo elastyczne. No ale niestety spódnica nie wygląda za ciekawie i tutaj wrzucę Wam przebitkę, e, ponieważ ja już nagrywałam przebitkę tej spódnicy i zobaczcie, że nawet wzór na mojej bieliźnie się odbija. E, a na modelce, tutaj jest zdjęcie na modelce, ta spódnica też nie wygląda jakoś zbyt genialnie.
Także po prostu uważam, że to jest zły materiał użyty do tego typu spódnicy i to jest chyba po prostu zły model spódnicy. I tu, kochani, mam kolejną spódnicę i jest to spódnica jeansowa, która jest zapinana tutaj na guziczki. Na mnie teoretycznie jest dobra. E, to niestety, ale właśnie tutaj wszystko, zwłaszcza że ja mam jeszcze babskie dni, to tutaj wszystko się odznacza i tu na udach w trakcie chodzenia, widzicie, będą się rozciągać te guziki i będzie to źle wyglądać po prostu. E, spódnica jest fajna, bo ma fajną długość. Mm, ogólnie spódniczka byłaby fajna, tylko tutaj trzeba by właśnie, wiecie, z brzuch czy coś można zasłonić. To nie jest największym problemem właśnie, na przykład taka bluzka. Ładnie się układa na pupie, tutaj wszystko ładnie, ale niestety idąc, tutaj się robią te przepaści. Ona jest dobra na mnie, tylko no, no niestety, no tutaj kwestia tego, że mi się te guziki rozłażą. Dobra, kochani, kolejna sukienka to jest sukienka taka wrap, ona jest dosyć długa, e, z długim rękawkiem i to jest taka sukienka jakby troszeczkę atłasowa, ale jest cieniusieńka, także na lato idealna. Jest przepiękna, ale ten materiał ma jeden mankament. Mianowicie ta sukienka się niemiłosiernie elektryzuje, a jeżeli ktoś jeszcze chciałby pod to założyć rajstopy, bądź musiałby założyć rajstopy, bądź pończochy, to będzie masakra. Pod tą sukienkę trzeba by jakąś halkę, tylko że ona, wiecie, się, przez to, że jest zakładana, to ona się rozwiewa i widać nogę. Więc wszystko <laughs> jak gdyby się wyklucza. To jest tego typu sukienka. Ona tutaj z tyłu, zobaczcie, jest dłuższa i już widać na mnie, jak ona się po prostu elektryzuje. Sukienka jest prześliczna. Widzicie, ona tutaj się, o, jest założona na taki wrap typowy. Jak będziecie szli, to może Wam tu gdzieś noga wyskoczyć, więc podszewka nie bardzo. Tutaj z tyłu dłuższa, postaram się Wam jakoś to pokazać. Tutaj jest dłuższa z tyłu, krótsza z przodu. Sukienka cudownie faluje, cudownie się unosi w momencie, kiedy chodzimy, ale zobaczcie, tu się już to dzieje. Widzicie? Ja już mam tu poprzyczepianą sukienkę wszędzie, ponieważ ona się tak elektryzuje. Z doświadczenia, kochani, wiem, że ta sukienka będzie robiła to zawsze, bez względu na to, jak dobrze będziemy y, na przykład płukać ją w płynie do płukania, żeby się nie elektryzowała. Te sukienki mają to do siebie i one będą to robić, dlatego że tu nie ma żadnej dodatkowej podszewki y, i jest tylko ta sukienka. Jest cudowna, jest bardzo przyjemna przy ciele, niesamowicie wręcz. Ja bym powiedziała, że to jest taki materiał troszkę jak na koszulki nocne. Niestety muszę ją zwrócić, ponieważ się elektryzuje tak niemiłosiernie, że w tym się nie da chodzić. Kochani, i ostatnia sukienka, jest to taka koszulowa sukienka. Kolorek ma bardzo ładny, bardzo przyjemny, mi się ten kolor bardzo spodobał. Ja mam wrażenie, że on tak troszeczkę jak gdyby, wiecie, zmieniał kolor, w sensie na ciemniejszy, jaśniejszy, bo to jest tego typu materiał. Tutaj zapinana na dwa guziczki.
Ech, tu jest pasek. To jest, wiecie, kawałek po prostu materiał, ten pasek ze szlufką i tutaj ma dziurki zrobione. I sukienka jest przed kolano z przodu i w kolano z tyłu, także ona z tyłu jest dłuższa. To jest taka koszulowa sukieneczka, ale tutaj znowu mamy problem, ponieważ sukienka z tyłu nie jest w żaden sposób yy, pasowana, nie jest w żaden sposób, wiecie, uszyta tak, żeby podkreślić kształt. Co za tym idzie, robi się coś takiego. Ja tutaj mam luzu w pasku. Gdybym chciała ten pasek mocniej zacisnąć, to z tyłu robi się coraz gorzej. Pomimo tego, że sukien- na sukienkę bardzo liczyłam, ponieważ mi się kolor mega podoba, to niestety, ale lipa. Do tego wszystkiego, jak podniosę ręce, to całość mi się podciąga mega wysoko, dlatego że ona tu jest jakby źle uszyta. Albo ona jest po prostu dla mnie za wielka. Zobaczcie, ile ja tutaj mam miejsca i ona jest na mnie za duża. I robi się to coś. Gdyby była węższa to koszula, dalej byłby ten problem, ponieważ niestety, ale tego typu rzeczy na kobiety, które mają, wiecie, trochę wcięcia w talii, pupę, biodra, czyli wiecie, jest gdzieś ten kształt, niestety muszą być pasowane. I przez lata, y, pomimo wszystko, <laughs> dalej gdzieś próbuję coś kupić, coś założyć i, i coś ubrać w tym stylu, ale niestety to nie zdaje egzaminu i ja muszę mieć właśnie wyprofilowane, ładnie wyprofilowane na biust, na plecach, na biodra, żeby to ładnie wszystko wyglądało, bo inaczej się robią, wiecie, takie po prostu wory z tyłu. Kochani, to by było wszystko, co miałam Wam do pokazania. Dajcie mi znać, czy coś Wam wpadło w oko. Dajcie znać również, czy kupowaliście jakieś rzeczy właśnie z Very albo z Little Woods, jeżeli chodzi o ubrania, jak to się u Was sprawdziło. Ogólnie rzecz biorąc, ciuchy nie są złe, e, zwłaszcza jeżeli trafimy je, wiecie, w jakichś takich lepszych cenach. Ja mam w domu sukienkę jeansową, którą w zeszłym roku już kupiłam i na pewno będę jej używać również teraz i będę chodzić w tym roku w tej sukience, ponieważ ja ją uwielbiam i też jest właśnie mm, robiona dla Very. Można spotkać, można znaleźć coś fajnego. Warto przyczekać chwilę, żeby ta cena troszeczkę poszła w dół, bo oni w końcu spuszczą, wiecie, tą cenę troszeczkę niżej. E, oczywiście nie ze wszystkim. Ja sukienkę musiałam kupić w normalnej cenie, tą jeansową, dlatego że ona szła po prostu jak woda, jak woda się rozchodziła. Warto zaglądać czasami na mm, różne strony, bo można właśnie coś ciekawego spotkać. Także dajcie znać, czy coś z tych rzeczy Wam się spodobało, czy kupowaliście w tej firmie, czy kupowaliście w tym sklepie. Czekam na Wasze komentarze, a teraz życzę Wam pięknego, słonecznego dnia. Dużo zdrówka w tym ciężkim okresie dla nas wszystkich. Mm, przesyłam Wam moc buziaków. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia niedługo.